Czy zdarzyło ci się kiedyś zawołać kota, a on cię zignorował? Ani spojrzenia, ani kroku. Nic. Sprawia wrażenie, że wszystko rozumie, ale woli udawać kocią demencję. A wiesz, co jest gorsze? Jesteś pewien. On rozumie. I często celowo je ignoruje. Ale nie martw się. Istnieje właściwy sposób komunikowania się z kotem. Dziś dowiesz się, jak rozmawiać z kotem, aby uzyskać efekty, opierając się na badaniach naukowych i naturalnym zachowaniu kotów. I dajcie znać w komentarzach, jakiego zabawnego przezwiska używacie dla swojego kota. Zapisz, nazywam, najdziwniejszym pseudonimem, jakiego kiedykolwiek użyłeś. Nauczmy się razem mówić językiem, który twój kot naprawdę rozumie. Co nauka mówi o tym, jak koty słyszą i ignorują? Rozmawiasz ze swoim kotem, a on nie przychodzi. Ale potem, kilka sekund później, otwierasz puszkę z jedzeniem i on pojawia się jak błyskawica. Zbieg okoliczności. Nic podobnego. Słyszał to wszystko od samego początku. Po prostu uważał, że nie warto podejmować żadnych działań. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Tokijski i opublikowane w 2013 roku wykazało, że koty doskonale rozpoznają głosy swoich właścicieli. Wiedzą, kiedy ktoś do nich dzwoni, po prostu często nie odpowiadają. To prawda. Słuchają, analizują i ignorują. To tak jakby mówili, jeśli to nie jest pilne, to po prostu zostanę tutaj i poleżę. Zachowanie takie bardzo przypomina zachowanie małego dziecka, które udaje, że nie słyszy, gdy jest zajęte czymś innym. Jednak w przeciwieństwie do psów, które mają naturalny instynkt posłuszeństwa, koty kierują się inną logiką. Reagują, kiedy chcą, a nie z poczucia obowiązku. Dobra wiadomość. Nie oznacza to, że twój kot jest zimny lub trzyma się z daleka. Oznacza to po prostu, że ma on własne kryteria decydowania, kiedy poświęcić ci uwagę. Jak zobaczymy później, możesz mieć duży wpływ na te decyzje. Więc nie bierz tego do siebie. Twój kot nie okazuje ci nienawiści, on po prostu jest złośliwy. Czy dzwonienie po imieniu działa? To zależy. Czy kiedykolwiek próbowałeś powtarzać imię swojego kota w kółko? Na przykład Owsianka, Owsianka, Owsianka. A on? Nic. Tak jest. Istnieje na to wyjaśnienie. Badania pokazują, że koty rozpoznają swoje imiona. Oni naprawdę wiedzą, kiedy są wzywani. Ale to nie znaczy, że będą ci posłuszni. Wręcz przeciwnie, im częściej będziesz to powtarzać, tym mniejszą uwagę będą zwracać. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Tokijski wykazało, że koty, słysząc swoje imię, zazwyczaj reagują delikatnymi sygnałami ciała, poruszając uszami, odwracając głowę, a nawet poruszając ogonem.
Ale to nie gwarantuje, że sami wstaną i przyjdą do ciebie. W umyśle kota wołanie po imieniu może brzmieć mniej więcej tak: ok, rozumiem, ale co ja z tego będę miał? Co więcej, jeśli powtórzysz imię kota kilka razy bez wyraźnego powodu lub nagrody, mózg kota po prostu się wyłączy. Rozumie, że ten dźwięk nie wnosi niczego interesującego, więc zaczyna go ignorować. Sekret nie tkwi zatem tylko w nazwie. Ważne jest to, jak go używasz. Jeśli chcesz, aby kot kojarzył swoje imię z czymś pozytywnym, używaj go w dobrych momentach, gdy ktoś go głaska, gdy je lub gdy robi coś, co chcesz zachęcić. Więc kiedy usłyszy to imię, nie pomyśli: znów nadchodzi ten człowiek i krzyczy. Pomyśli: hej, to może być dobre. Idealny ton głosu. Dlaczego koty naprawdę lubią, że do nich mówimy? Czy zauważyłeś kiedyś, jak zmienia się ton twojego głosu, kiedy mówisz do dziecka? Staje się łagodniejszy, wyższy, niemal śpiewny. Dokładnie tak. To właśnie tak lubi być nazywany twój kot. Badanie przeprowadzone we Francji w 2022 roku przez Uniwersytet w Olfet wykazało, że koty lepiej reagują na ciche głosy z intonacją dziecięcą. Ponieważ ton ten przekazuje spokój, uczucie i przewidywalność. Innymi słowy, wszystko, czego kot potrzebuje, aby czuć się bezpiecznie. Kiedy rozmawiamy z nimi tak, jak rozmawiamy z dorosłymi, neutralnym, monotonnym lub pospiesznym głosem, mają tendencję do szybkiego tracenia zainteresowania. Ale kiedy używamy tego lekkiego i pełnego miłości tonu, jak ktoś opowiadający bajkę na dobranoc, zwracają na nas uwagę. Przestrzegać. Często odpowiadają mruczeniem lub bezpośrednim spojrzeniem. Ten typ komunikacji jest instynktowny. Do tego stopnia, że według tego samego badania kobiety łatwiej nawiązują kontakt z kotami, właśnie dlatego, że naturalnie częściej używają tego typu głosu. Nie chodzi o bezsensowne, gładkie gadki. Chodzi o przekazywanie pewności siebie i emocji za pomocą głosu. Więc następnym razem, gdy będziesz wołać swojego kota, zapomnij o krzyczeniu z drugiego pokoju. Podejdź bliżej. Mów cicho. Mów słodko. I obserwuj, jak reagują nawet jego małe uszy. Rozmowa nie wystarczy. Co twoje ciało mówi twoim kotowi? Możesz użyć najsłodszego tonu na świecie. Ale jeśli twoje ciało mówi ci co innego, twój kot to wyczuje i zignoruje. Koty są mistrzami czytania ciała. Kierują się nie tylko dźwiękiem głosu, ale także językiem ciała, postawą, gestami, mimiką twarzy. A gdy istnieje sprzeczność między tym, co mówisz, a tym, co pokazujesz, ludzie wolą zaufać temu, co widzą, a nie temu, co słyszą. Dlatego czasami, nawet gdy zwracasz się do niego czule, twój kot nadal pozostaje podejrzliwy.
Jesteś napięty, rozdrażniony, chodzisz tam i z powrotem, a on wszystko zauważa. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Paris-Nanterre w 2023 roku wykazało, że koty reagują lepiej, gdy komunikujemy się multimodalnie, czyli jednocześnie używamy spójnego głosu i gestów. Chcesz skutecznie wabić swojego kota? Podejdź spokojnie. Usiądź lub kucnij. Delikatnie wyciągnij rękę. Naprzemiennie patrz to na jego twarz, to na swoją dłoń. I jeśli to możliwe, mrugaj powoli. Słynny kousi pocałunek. Ten zestaw działań wysyła jasny komunikat. Jestem spokojny. Możesz mi zaufać. W świecie kotów czyny mówią głośniej niż jakiekolwiek miauczenie. Jeśli twoje ciało jest bezpieczne, twój kot posłucha, nawet jeśli nie powiesz ani słowa. Gesty, które twój kot rozumie jako zaproszenie lub groźbę. Twój kot nie mówi twoim językiem, ale czyta każdy twój ruch jak otwartą księgę. I w zależności od gestu może zrozumieć, że zapraszasz lub grozisz. Koty są niezwykle wrażliwe na mowę ciała. Nagłe ruchy, gwałtowne unoszenie rąk lub podchodzenie pewnym krokiem mogą być odczytane jako groźba. Nawet jeśli twoim zamiarem jest okazanie uczuć, on może zareagować nieufnością lub nawet odejść. Jeśli chcesz zwrócić na siebie uwagę w pozytywny sposób, oto gesty, które działają najlepiej. Otwarte i powolne wyciąganie ręki oznacza okazywanie przyjaznych intencji. Unikaj wskazywania palcem bezpośrednio na jego twarz. Połóż się lub usiądź. Koty czują się mniej zagrożone, gdy jesteś na ich poziomie. Duża, stojąca postać może przypominać drapieżnika. Naprzemiennie patrz to w jego oczy, to na swoją dłoń lub w wybrane miejsce. Ta zmiana kierunku spojrzenia pełni funkcję wyraźnego sygnału. Spójrz tutaj. To jest zaproszenie pełne szacunku. Mruganie powoli. Kousi pocałunek jest uniwersalnym gestem zaufania. Jeśli mrugnie w odpowiedzi, wygrałeś dzień. Te małe sygnały mówią językiem twojego kota. Ich stosowanie jest jak otwarcie bezpośredniego kanału komunikacji, dzięki któremu czuje, że mówisz w sposób, w jaki on rozumie, swoim ciałem, a nie narzucając się. Pamiętaj, w kocim świecie cisza połączona z odpowiednim gestem jest warta tysiąca słów. Sposób wzywania, który działa na każdego kota, nawet na tych, który cię nie zna. Czy kiedykolwiek próbowałeś zawołać nieznanego kota na ulicy lub w czyimś domu i zostałeś całkowicie zignorowany? Albo co gorsza, nawet na ciebie spojrzał, ale odwrócił twarz i odszedł, jak prawdziwie obrażony król. Prawda jest taka, że koty nie reagują na byle kogo. Istnieje jednak sposób komunikacji, który działa nawet w kontaktach z osobami, które nigdy cię nie widziały.
Tę technikę przetestowano w badaniu przeprowadzonym w kawiarni dla kotów, środowisku pełnym kotów, które mieszkają z ludźmi, ale nie nawiązują więzi emocjonalne ze wszystkimi z nich. Odkrycie. Komunikacja multimodalna, czyli łagodny głos w połączeniu z wyraźnymi, spokojnymi gestami, sprawdziła się nawet w przypadku nieznanych kotów. Co możesz zrobić? Usiądź lub kucnij na tym samym poziomie co kot. Powoli wyciągnij rękę, wnętrzem dłoni skierowanym w dół. Mrugaj powoli, jak kot. Nazywaj je łagodnym dźwiękiem, na przykład P S P S P S P lub używaj jego nazwy, jeśli ją znasz. Czekać. Nie nalegaj. Sekret tkwi w spójności ciała i głosu. Kiedy gesty i ton głosu mówią to samo, wszystko w porządku, podejdź bliżej, nawet podejrzliwe koty reagują. A co jest najbardziej niesamowite? Wiele osób podchodzi z podniesionym ogonem lub lekko merdając nim, co jest wyraźnym sygnałem, że czują się bezpiecznie w twojej obecności. Innymi słowy, nie musisz mówić perfekcyjnie kocim językiem, wystarczy, że będziesz miły i szczery. Najczęstszy błąd, który sprawia, że twój kot cię ignoruje, nawet gdy cię kocha. Możesz być ulubionym człowiekiem swojego kota. Możesz go karmić, bawić się z nim, spać z nim. A mimo to, gdy go wołasz, on całkowicie cię ignoruje. Wydaje się to sprzecznością, ale jest ku temu jasny powód. A to ma związek z niespójnością. Koty są niezwykle wrażliwe na emocjonalny ton swojego otoczenia. Jeśli zawołasz go słodkim głosem, a twoje ciało będzie pobudzone, nerwowe lub będziesz hałasować przesuwając nosidełko, wyczuje on konflikt. I w tym momencie jego instynkt mówi: coś jest nie tak. Lepiej trzymać dystans. Oto najczęstszy błąd. Próba przekazania spokoju samym głosem, podczas gdy twoje ciało wyraża niepokój. Dzieje się tak na przykład na długo przed wizytą u weterynarza. Wołasz czule, ale zapach strachu, napięte gesty i dźwięk otwieranego pudełka zdradzają wszystko. Koty kierują się nie tylko tym, co mówisz, ale także tym, kim jesteś w danej chwili. Kluczem jest konsekwencja. Jeśli chcesz, aby kot ci zaufał, bądź dokładny w tym, co przekazujesz. Mów cicho, ale też zwolnij tempo gestykulacji, weź głęboki oddech i bądź naprawdę obecny. Koty cenią prawdę. Nawet w ciszy słuchają, co mówi twoje ciało. A gdy to, co czujesz, mówisz i robisz, jest ze sobą w harmonii, oni to zauważają i reagują. Jak koty używają głosu, aby komunikować się z tobą i czego oczekują w zamian? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że miauczenie twojego kota jest charakterystyczne wyłącznie dla ciebie? Tak, to prawda. Koty nie miauczą do siebie, gdy są dorosłe. Zachowanie takie powstało jako adaptacja do życia wśród ludzi. Zrozumieli, że miaucząc, zwracają naszą uwagę i dostają to, czego chcą. Ale jest pewien szczegół, o którym mało kto wie.
Każdy kot rozwija swój własny język ze swoim właścicielem. Modulują wysokość, rytm i nawet częstotliwość swoich miauczeń na podstawie tego, co sprawdziło się w przeszłości. Wyższy, krótszy miauczenie może być prośbą o zwrócenie uwagi. Długie, uporczywe miauczenie może być wyrazem głodu lub frustracji. Chrapliwe, głębokie miauczenie może być oznaką dyskomfortu lub ostrzeżeniem. A czego oni oczekują? Mam nadzieję, że nauczysz się reagować. Oczywiście, nie musisz miauczeć w odpowiedzi, ale rozpoznaj znaczenie każdego dźwięku i działaj odpowiednio. Jeśli miauczy, prosząc o jedzenie, a ty odpowiadasz mu uczuciem, oznacza to, że zostało wysłuchane. Jeśli miauczy, żeby zwrócić na siebie uwagę, a ty to ignorujesz, z czasem może przestać próbować. Komunikacja kształtuje się na podstawie tej wymiany. Ja mówię, ty słuchasz, ja się uczę. A gdy zaczniesz rozpoznawać dźwięki wydawane przez kota jako część dialogu, relacja zmienia się całkowicie, ponieważ nie ma tu tylko miauczenia zwierzęcia. To ktoś mówiący próbuje nawiązać z tobą kontakt na swój własny sposób. Trzy postawy, które sprawiają, że twój kot będzie cię uważniej słuchał. Czy chcesz, żeby twój kot cię słuchał? Samo dzwonienie nie wystarczy. Trzeba wprowadzić do swojego codziennego życia wzajemne słuchanie. Wszystko zaczyna się od trzech prostych, ale skutecznych działań. Pierwsze STW zamknięte RZ pozytywne skojarzenia ze swoim głosem. Twój kot musi zrozumieć, że gdy go wołasz, może się zdarzyć coś dobrego. Używaj jego imienia lub przezwisk w przyjemnych momentach. Podczas posiłków, podczas okazywania czułości lub podczas zabawy. Unikaj wołania go tylko wtedy, gdy zamierzasz go skarcić, podać mu lekarstwo lub włożyć do transportera. Drugich mów mało, ale z jasnym zamiarem. Koty nie lubią zbędnego hałasu. Zbyt długie mówienie, powtarzanie poleceń lub wydawanie przypadkowych dźwięków może skończyć się wprowadzeniem zamieszania. Zamiast tego stosuj krótkie, łagodne frazy i spójne gesty. Mniej znaczy więcej, szczególnie w przypadku kotów. Trzecie, obserwuj i szanuj jego sygnały. Jeśli kot odwraca pysk, kładzie uszy lub odchodzi, jest to znak, że czuje się niekomfortowo. W tym momencie naleganie może zniszczyć zaufanie. Czekać. Zacznij od nowa powoli. Pokaż, że potrafisz szanować jego czas. Ta cierpliwość sprawia, że następnym razem będzie chciał cię bardziej słuchać. Te trzy postawy budują coś większego niż posłuszeństwo. Tworzą połączenia.
A gdy twój kot poczuje, że został wysłuchany i zrozumiany, zacznie słuchać cię sercem, a nie tylko uszami. Czego nigdy nie powinieneś robić, jeśli chcesz, aby twój kot cię szanował. Zaufanie kota jest jak porcelana. Potrzeba czasu, aby je zbudować i łatwo je zniszczyć. Dlatego też istnieją pewne zachowania, które, nawet nieumyślnie, mogą odstraszyć kota od ciebie i sprawić, że po prostu przestanie cię słuchać. Pierwsze krzyczenie lub używanie agresywnego tonu. Nawet w chwili stresu głośny lub szorstki ton głosu przeraża i powoduje blokadę. Koty kojarzą głośne dźwięki z niebezpieczeństwem. A jeśli to ty będziesz tak robił, on będzie unikał kontaktu, a nawet zignoruje twoje wołanie, aby się chronić. Drugie, zmuszanie do kontaktu fizycznego, gdy on tego nie chce. Wołasz go, on nie przychodzi. Potem idziesz tam i zabierasz go siłą. Wynik. Dowiaduje się, że jego głos zapowiada inwazję kosmosu. Następnym razem zignorujesz to, ze względów samozachowawczych. Trzecie, nagradzanie bez kryteriów. Jeśli dajesz smakołyki lub poświęcasz uwagę losowo, bez żadnego związku z zachowaniem, które chcesz wzmocnić, tracisz komunikację. Najlepiej jest skojarzyć reakcję kota, na przykład kiedy się pojawia, z czymś pozytywnym. Więc rozumie, że warto cię słuchać. Szacunku wobec kotów nie da się narzucić. Jest uprawiany. Im bardziej będziesz unikać postaw, które niszczą ten most, tym silniejszy się on stanie. Twój kot może nie wykonywać poleceń tak jak pies, ale słucha i wybiera osoby, z którymi warto nawiązać kontakt. Oby ten wybór nadal należał do ciebie. Teraz już wiesz, gdy twój kot cię ignoruje, nie oznacza to braku miłości, tylko brak więzi. Ale z odpowiednim tonem, właściwymi gestami i właściwymi intencjami zaczynasz mówić prawdziwym językiem kotów. Nie chodzi o autorytet. Chodzi o połączenie. Gdy nauczysz się szanować czas, sygnały i sposób komunikacji swojego kota, on zareaguje, być może łagodnym spojrzeniem, powolnym mrugnięciem lub miałknięciem tylko dla ciebie. I powoli to, co było ciszą, staje się dialogiem. A teraz chcę się dowiedzieć od ciebie, jaka była najsłodsza i najzabawniejsza odpowiedź, jakiej udzielił ci twój kot, gdy go zawołałeś. Skomentuj poniżej. Chcemy śmiać się lub topić się z miłości razem z wami. Jeśli ten filmik pomógł ci lepiej zrozumieć twojego kota, zostaw lajka i udostępnij go innym właścicielom kotów, którzy ciągle powtarzają: mój kot mnie nie słucha.